Witajcie. Dzisiaj tak na szybko, bo akurat nagrywam takim telefonem i z ręki, e, że no niestety mało pamięci akurat na tym telefonie mam i nie dam rady nagrać tego szybko, ale pewne rzeczy, które e, mogę, to Wam pokażę. To jest jedna z moich pierwszych prac, którą wykonałam. Tak się prezentuje. Ale o co chodzi? To nie chodzi o to, że to jest moja pierwsza praca i tak dalej. Ale chcę Wam pokazać, jak się zachowuje taśma klejąca. Zobaczcie. Tak się zachowuje taśma klejąca po około dziesięciu latach użytkowania i to takiego, wiecie, nawet nie, nie mocnego użytkowania, tak? To wszystko było przyklejane taśmą klejącą i ona po prostu najzwyczajniej w świecie się wykruszyła i odpadła. I tak się dzieje ze wszystkimi zdjęciami, niezależnie od materiału, na które było przyklejane. Zobaczcie, wszystko. Wszystko odpada. Tu, <laughs> przepraszam. Wszystko odpada, wszystko się kruszy. Więc jeżeli ja słyszę, e, moment, bo odzwyczaiłam się od kręcenia z ręki. Więc jeżeli ja słyszę, że wszystko, że taśmą klejącą możemy kleić, owszem, możemy kleić, ale takie rzeczy, takie rzeczy, o, zobaczcie, widzicie? To po prostu odpada. Widzicie? O. To po prostu odpada. To wszystko było klejone super mocną taśmą klejącą do dywanów, więc ta taśma była naprawdę mocna. O, zostaje tylko taka błonka papierowa, na którą był przymocowany klej, żeby to było dwustronnie klejące. Dobra, to na tyle. Myślę, że myślę, że się zastanowicie następnym razem dwa razy, zanim coś przykleicie taśmą klejącą, zwłaszcza jeżeli chodzi o konstrukcję albumu. E, dobra, to na tyle. Jeszcze Wam pokażę, dogram do tego filmu i pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, ale to już będę kręciła z innego telefonu i zupełnie inny materiał. Na razie tyle i wrócimy dla Was za moment, ja za jakiś czas. Do zobaczenia. Dogrywam, dziewczyny i chłopaki, jeżeli oglądacie, dogrywam drugą część. To, co teraz przed chwilą widzi-, przed sobą widzicie, to co mam na biurku, to jest e, prototyp z jednego z moich albumów. Nie jest to jakiś wyszukany prototyp, chodziło bardziej o wymiary, jakie potrzebujemy do, do zrobienia, potrzebuję do zrobienia tego albumu, aby koleżanka mi przygotowała pewne materiały, ponieważ był to album, który, który był złożony w częściach. Tak wygląda, słuchajcie, i to było sklejone taśmą, zaraz Wam pokażę jaką. To było sklejane taśmą, tą błonkową taśmą Grand. <clears throat> Widzicie ślady, to są ślady po taśmie. W tej chwili to wygląda w ten sposób. Tutaj cała ta błonka odpadła.
Cała ta błonka odpadła. Tak to wszystko wygląda. To tak jak odpadło, tak to, tak to jest. Ja z tym nic nie robiłam. Raczej warunki do przechowywania rzeczy takich papierowych mam, no zobaczcie, mam dość dobre. No ale to wszystko, całą tą błonkę, całą tą błonkę możecie zerwać. I teraz tak, mm, powiem Wam teraz, to nie ma nie wiadomo ile lat. O, zobaczcie, widzicie? Bez problemu tą błonkę można zerwać i ona odpada. I teraz ten prototyp, słuchajcie, ja przygotowywałam w lipcu. Na początku lipca ja przygotowywałam ten prototyp, więc sobie teraz wyobraźcie. Fakt, kleiłam na kartkę ksero, ale papier w tym momencie nie ma znaczenia. Ta praca, ten, ta rzecz ma pół roku, trochę więcej niż pół roku, tak? Nie ma całego roku jeszcze. I zobaczcie, co się dzieje, co się dzieje z, z, z tymi poszczególnymi elementami klejonymi na taśmę. A teraz prace, które mają przetrwać przynajmniej lata. Dobra, to tyle. <clears throat> To chciałam Wam pokazać i następnym razem, jeżeli będziecie chcieli użyć taśmy, to zastanówcie się trzy razy, do czego tą taśmę używacie. Bo nie ma w tym momencie znaczenia. Trwałość taśmy jest... Ma, taśma ma swoją określoną trwałość i będzie się działo z każdą jedną taśmą. Niech to będzie super mocna taśma P E T, czy taśma banerowa, jakakolwiek taśma. One mają wytrzymać określony, określony czas, nawet w niesprzyjających warunkach. One wytrzymają, wytrzymają jedne pół roku, tak jak to, inne wytrzymają trzy lata, inne wytrzymają cztery lata. I to będzie wszystko. Każda jedna taśma zrobi z Waszą pracą dokładnie to, co Wam przedstawiłam. Czy tutaj w tym moim prototypie, czy w tym albumie, który obecnie ma dziesięć lat, ponad dziesięć lat ma ten album, ale rozpadać się już zaczął z dwa trzy lata temu. To na tyle i do zobaczenia. Myślę, że jest to dla Was w jakiś sposób pomocne. Zobaczyć wizualnie, co się dzieje z pracą klejoną na taśmę. Do zobaczenia. Cześć.